Tosiu? Tosiu, masz gościa.
Cześć. Czekaliśmy dzisiaj na ciebie.
Tak?
Byłaś umówiona z Zuzą.
No tak, zmieniłam plany. Nie wolno mi?
Wolno, tylko wypada wcześniej zadzwonić i powiedzieć, że cię nie będzie.
Komórka mi padła.
I tyle.
No, telefon mi padł, a potem zapomniałam. Bardzo proszę o wybaczenie.
Nie, nie, ale nie rozmawiaj ze mną w ten sposób, dobrze? Ula na ciebie czekała. Nawet posprzątała w swoim pokoju, a wiesz, jak tego nie lubi. Było jej bardzo przykro.
A myślisz, że mi nie było przykro?
Dlaczego?
Najpierw mówicie, że jesteśmy rodziną.
Bo jesteśmy.
Możesz już iść? Mam lekcję do odrobienia. Muszę odrobić polski.
Ja właśnie widzę, jak odrabiasz ten polski.
Mhm.
Mhm.